No witam, kłania się Mariusz. Już po pierwszym meczu, który był dzisiaj o 13 między Polonią Ernestynów, muszę z karteczki, żeby nie obrazić z jakimś pomyleniem drużyny, z Odrą Malczyce. Mecz zakończył się wynikiem 2-1 dla gości, czyli dla Odry Malczyce. Serdecznie gratuluję zawodnikom i trenerowi. I gratuluję też kibicom, którzy musieli oglądać to widowisko, w pierwszej połowie przynajmniej. No ale już teraz dochodzimy już do sedna. Więc tak, przyjechałem jak zawsze chyba 10 po 10. Boisko, przejście z trzeciej ligi z Jeleniej Góry na A-klasę troszeczkę odczuwalne. No w każdym razie poszedłem sobie na ławeczkę, aczkolwiek chyba cały mecz przestałem, prawie cały mecz przestałem, bo było zimno, nie będę ukrywał i teraz do Oleśnicy będę brał bluzę na wszelki wypadek. No i co o samym meczu? O samym meczu było trochę ludzi z Malczyc. No, grał Beniaminek, także tutaj Beniaminek to jest gospodarz oczywiście. I po prostu no myślałem, że będzie więcej ludzi. No ale i było jak było. Było ok, jeśli chodzi o kibiców, wzajemne było zrozumienie i rozmowy bez żadnych agresji. Co do meczu, pierwsza połowa do zapomnienia. Niestety, gdyby nie piwko, to bramkarz, mówię teraz, to mogłoby być słabo po tej pierwszej połowie, także on jakby utrzymał nas przy życiu z wejściem na drugą połowę. W drugiej połowie już było lepiej, już było widać, że uzyskujemy to, mamy to cwaniactwo. Jednak są zawodnicy też doświadczeni w tej drużynie. I też jest powiew młodości, bo widziałem 17-latka w Malczycach, jeszcze tak nazwiska nie znam, ale mam nadzieję, że zapamiętam. W każdym razie tak, w drugiej połowie było już dużo lepiej, były dwie bramki strzelone przez pana Naskręta. Takie kuriozalne, ale no takie też trzeba strzelać, prawda? Kuriozalne, czyli bezpośrednio z rzutu rożnego. A druga bramka niestety nie mogę wam powiedzieć, ponieważ akurat ktoś z zawodnik drużyny gospodarzy szukał piłki, która wylądowała w kukurydzy i ja mu powiedziałem, że to jest mniej więcej w tym rejonie i słyszę gol. Także niestety drugiej bramki nie widziałem, ale słyszałem, że była też taka, no ładna, no podobno. Także na temat drugiego gola się nie wypowiem. Zrobiło się 2-0 i ja tutaj oglądałem ten mecz z Tomkiem Szęckim i bardzo, bardzo w porządku gość, bardzo duża wiedza o Malczycach i bardzo, bardzo za tymi Malczycami, za Odrą jest i fajnie spędziłem 90 minut w jego towarzystwie. I po prostu mu powiedziałem tak, bo mecz był naprawdę, weźmy Beniaminek, stres, Odra Malczyce jest w budowie, ale mecz był taki, no słaby, co nie? Ja mówię cały czas o poziomie, jeśli chodzi o tą klasę rozgrywek, co nie? Bo żebyście wiedzieli. I to jest zawsze tylko i wyłącznie moja opinia. Chcecie się z nią zgadzać, to dobrze, nie, to też dobrze, tak? No ale to jest moja opinia. No i się zrobiło 2-0 i powiedziałem do Tomka, że ach, niech oni grają ładnie w Malczycach, a na wyjeździe niech wygrywają nawet po takim meczu, bo Ci, co jadą na ten mecz, zrozumieją, ważne są 3 punkty, wynik pójdzie w rejon i w tabelę, nie? No, ale później się zrobiła ta nerwowa końcówka, to o czym chciałem porozmawiać, że gospodarze strzelili gola na 2-1 w końcówce meczu i tu się wtedy zaczęła już naprawdę taka mocna nerwówka, zakończona mocną przepychanką, wydaje mi się, że niepotrzebna. Mówię tutaj teraz jako kibic Odry, ale jako też staram się bezstronnie patrzeć na tą sprawę, że tamta kłótnia była niepotrzebna, co spowodowało bezpośrednio czerwoną kartką dla naszego zawodnika, gdzie reszta podostawała żółte, więc to tym bardziej potęguje, że to było niepotrzebne, tym bardziej, że była piłka dla nas. Żeby tą sytuację sprowokował jakiś, nie jakiś, bardzo młody zawodnik, to ja bym to zrozumiał, ale to byłby zawodnik, który już wiadomo, że nie w zawodowym, ale w takim graniu w A-klasie lub w okręgówce, myślę, bo już nie wiem, nie jestem pewien, to on już grał i wie, że takich rzeczy, wydaje mi się, że nie powinno być takich rzeczy, że machamy czerwoną, bezpośrednio czerwoną kartkę, nie wiadomo, co będzie w opisie. Ja tylko mówię z perspektywy mojej, że słabo to wyglądało i powiem, że jak mieliśmy pretensje do niektórych zawodników, to powiem prawdę, że ci, o których można by było myśleć, że będą wariować, byli jakby grali bardzo profesjonalnie po swojemu, czyli dawali z siebie wszystko, ale ta czerwona kartka, może tak powiem delikatnie, była centralnie niepotrzebna i jeśli taki czerwony kartek będzie się powtarzać w Malczycach, na wyjeździe, no to będziemy mieli jakby no, zły odbiór, a co jest też ważne w takim etapie, na takim poziomie rozgrywek, zły odbiór i w Malczycach, i poza granicami Malczyc, bo ja rozumiem, że wychodzi 1-2, jest akcja sam na sam i faulujemy taktycznie, czerwona kartka, no można powiedzieć, jest bohaterem, tak? Ale w tej sytuacji, gdzie była nasza piłka, nie, to jest ewidentnie moim zdaniem nieodpowiedzialne zachowanie i chcę, żebyście wiedzieli, bo to zrobił zawodnik z Malczyc i muszę być też obiektywny, tak? No i na tym zakończył ten temat tej czerwonej kartki. W każdym razie mecz był, ja powiem tak, liczą się 3 punkty dla gości i to jest dla nas najważniejsze. Gospodarze zagrali jak wejście z B-klasy do A-klasy, naprawdę przyzwoite zawody i naprawdę gdyby nie piwko, mogłoby być różnie w tym meczu. Także gratulacje dla bramkarza. Wydaje się, że oprócz strzelca 2 goli, wiadomo, to jeszcze on był taką najbardziej jasną postacią w tej drużynie. Jakby to powiedzieć, i dla gospodarzy, i dla gości pierwsze koty za płoty, także myślę, że będzie tylko lepiej i dla jednych, i dla drugich. Całe szczęście, że tych jednych już mamy z głowy, a później już będą się tylko inni przekonywać, jaka to Odra, bo może być groźna, bez czerwonych kartek. To co? To na razie wszystko. Aha, zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, że dzisiaj jak poszedłem na ten mecz, dostałem taki fajny gift, który się teraz jeszcze przyda.
Dostałem koszulkę, nie koszulkę, czapeczkę Odry Malczyce. I w tej czapeczce, jak tylko będzie możliwe, będę chodził. Także dziękuję bardzo panu Tomkowi Szczęskiemu za ten prezent. Będę go nosił dumnie na głowie. Także to na razie wszystko. Jeszcze raz gratuluję Odrze Malczyce, gratuluję strzelcowi dwóch bramek i bramkarzowi meczu. Reszta troszeczkę musimy się spiąć i skoncentrować na graniu, a nie na gadaniu, więc może wtedy będzie lepiej to wyglądać, bo wynik jak najbardziej jest dobry, ale jakość gry na razie pozostawia wiele do życzenia. To na razie wszystko. Zjadłem obiad, wsiadamy w auto, jedziemy do Oleśnicy na derby. Wszystkiego dobrego, życzę miłego popołudnia. Nara.